Zapytam trochę, opierając się o swoje własne doświadczenie, ponieważ sam się zmagam z boreliozą. Dzisiaj to już jest trochę inna postać boreliozy, ale chciałem zapytać o stany zapalne układu nerwowego. I do tej pory myślałem, że tylko berberyna. Czy mógłbyś to rozwinąć i nie wiem, być może są jakieś inne rozwiązania w świecie roślin, które sprawdziłeś, które są równie skuteczne, czy może skuteczniejsze dzisiaj od berberyny. W każdym razie układ nerwowy, jego stany zapalne to jest to, co ja u siebie, z czym u siebie pracuję od lat, czy pracowałem dzisiaj już w mniejszym stopniu, ale może da się to jakoś uzupełnić.
Tak, no, układ nerwowy, stany zapalne układu nerwowego są problemem w neuroboreliozie. Generalnie w boreliozie, tak. Mamy do czynienia tam z przewlekłym stanem zapalnym układu nerwowego. I musimy robić wszystko, żeby ten układ nerwowy, ten stan zapalny maksymalnie zmniejszyć, tak?
Mhm.
No, najgorsze, co możemy zrobić, to sterydy, tak? No bo wiadomo, że sterydy osłabiają odporność i efekt jest chwilowy, a później kończy się to bardzo przykro dla chorego.
Mhm.
Natomiast są zioła, które są związki. Fitofarmakologia ma takie związki, jak na przykład oksymetryna.
Mhm.
Oksymetryna to jest też alkaloid, sporo tych alkaloidów, który bardzo silnie działa przeciwzapalnie na układ nerwowy, najsilniej chyba, z mojego doświadczenia również.
Mhm. Mhm.
W medycynie chińskiej na przykład tą oksymetrynę stosuje się, żeby zmienić tropizm innych ziół, czyli jeśli stosuje się je z innymi ziołami, to ona jak gdyby, mówiąc kolokwialnie, pakuje te związki tych ziół do układu nerwowego. Czyli tam jest ten tropizm, tak?
Mhm. Mhm.
Jakby prowadzi je do układu nerwowego, mówiąc obrazowo.
Mhm.
I rzeczywiście tak jest. Badania naukowe na to wskazują i jeśli chodzi o stan zapalny układu nerwowego, to oksymetryna, eksymetryna, która jest związkiem, który występuje w Sophora flavensis, jest takie zioło chińskie, tam ta oksymetryna występuje.
Mhm. Mhm.
Także to polecam na pewno. Jeśli chodzi o objawy neuropsychiatryczne, jeśli jest stan zapalny centralnego układu nerwowego, tak? Tam jest borelioza, tam jest Bartonella, tam jest babesioza, tam są stany zapalne.
Mhm.
Często lekarze, psychiatrzy przypisują różnego rodzaju leki SSRI, benzodiazepiny, nawet już w takich ekstremalnych przypadkach, ale to często nie daje efektu, tak?
Tak. Mhm.
Ci ludzie dalej mają problem neuropsychiatryczny, bo tam jest stan, chroniczny stan zapalny układu nerwowego i wówczas trzeba na to działać.
Tak.
No jest coś takiego jak psylocybina, to jest związek u nas zakazany, tak, ale na przykład w klinikach
Ale chyba silnie badany też, przynajmniej na tych w ośrodkach uniwersyteckich.
teraz bardzo intensywnie badany. Psylocybina jest stosowana w różnego rodzaju lekoopornych depresjach, które mają podłoże właśnie stany zapalne, lękach.
Mhm.
Daje świetne efekty. Również są badania na temat chorych na boreliozę właśnie, i jak ona pomogła takim przypadkom już bardzo ekstremalnym, czyli takim, które były oporne na leczenie psychotropami, tak, psylocybina.
Mhm. Mhm.
Natomiast jest to związek, który nie jest legalny w Polsce, także pewnie są jakieś inne metody, żeby sobie go zdobyć poza granicami, ale to w charakterze takiej ciekawostki bardziej.
Mhm. Tak, no, też czytałem o takim zwrocie w kierunku leków opartych o grzyby psylocybinowe, także wydaje mi się, że jest w tym pewna nadzieja.
Tak.
Jak mówisz, boreliozie. Także borelioza, ale inne obciążenia odkleszczowe, trudne do leczenia. Powiedziałeś bartonelloza także. O to cię chciałem zapytać w kontekście procesów leczenia, specyfików, fitoterapeutyków i kalcyfikacji. Takie pojęcie, o którym słyszałem, a którego nie rozumiem i jakbyś mógł parę słów.
Tak, to jest stosunkowo takie, raczej to nie jest nowe pojęcie, kalcyfikacja, natomiast w kontekście chorób odkleszczowych i boreliozy jest nowym pojęciem. My cały czas przez te dekady szukania różnych rozwiązań terapeutycznych, bo nie każdy może wyjść z tej choroby, no,
Mhm.
znajdujemy jakieś blokery, tak? Coś, co blokuje u kogoś, u jakiegoś chorego postęp w leczeniu.
Mhm.
I kalcyfikacja jest bardzo taką charakterystyczną, jakby tak wytłumaczyć w prosty, obrazowy sposób, te bakterie, takie jak Bartonella czy Brucella, nanobakterie, tworzą, które są elementem tej puli infekcyjnej, której Jak ktoś ma chroniczną boreliozę, to są badania, że w Stanach Zjednoczonych, że minimum ma 3 koinfekcje.
Mhm.
Koinfekcje to jest borelia, krętek borelia plus coś tam jeszcze, babesioza, bartonella na przykład.
Czyli infekcja krzyżowa.
Dokładnie. I każda z nich coś tam robi. W każdym bądź razie Bartonella jest jedną z takich najtrudniejszych do wyleczenia infekcji chronicznych i agresywnych.
I chyba też jeżeli chodzi o objawy też.
Objawy neuropsychiatryczne, neuropatyczne i tak dalej. Ona daje bardzo takie agresywne. Borelia przy niej to jest taki, można gołąbek pokoju.
Mhm. Sama w sobie niegroźna? Nie tak groźna.
Nie, borelia też są tu różne gatunki, bo są afzelii, garini, są różny tropizm mają, powinowactwo, jedne do układu nerwowego. To też zależy od kontekstu fizjologicznego.
Mhm.
Ktoś jest genetycznie lub immunologicznie bardziej predysponowany do boreliozy, to ona może mu większą krzywdę wyrządzić.
Mhm.
Więc nie można tutaj deprecjonować samej borelii, ale jak ona jest, współistnieje z tą Bartonellą, to wówczas jest to o wiele bardziej agresywna, niefajna choroba. Ale wracając do meritum, kalcyfikacja Bartonella tworzy zwapnienia nie tylko w układzie moczowym, ale też w układzie krążenia, w całym naszym organizmie. Ona się chowa w tych zwapnieniach. Tam są te formy przetrwalnikowe, tak zwane biofilmy, ona się tam chowa, jest bezpieczna. Jak ona tam jest, nie dotkną ją antybiotyki, zioła, nie ma na to szans. I nic nie robi się, żeby te zwapnienia troszkę skruszyć, tak?
Mhm. Mhm.
Mówiąc obrazowo, kolokwialnie, naruszyć, żeby wówczas te zioła mogły tam dotrzeć i wyeliminować. Dlatego jeśli my tego pomijamy, tą kalcyfikację, to wówczas my nie jesteśmy skuteczni i ta infekcja wraca po jakimś czasie, jak jest stres, albo odstawimy antybiotyki, odstawimy zioła. Więc należy to również obejmować w tym całym protokole, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
Są tak zwane enzymy, jak lumbrikanaza, serapeptaza, lekarze to stosują.
Chciałem jeszcze wrócić do tego, o czym na początku rozmawialiśmy. Przyjmowanie ziół zewnętrzne. Opisywałeś ten sposób przez wcierki. Chciałem zapytać o skuteczność takich ziół, o stosowanie takich ziół. Gdybyś tutaj mógł coś jeszcze powiedzieć więcej.
Tak, to zewnętrzne przyjmowanie ziół jest bardziej dedykowane dla tych chorych, którzy są po silnej, agresywnej antybiotykoterapii. Ten układ pokarmowy jest u nich wyniszczony, bardzo sensytywny, stan zapalny śluzówki, żołądka jelit i oni nie są w stanie przyjmować wewnętrznie ziół, bo mimo wszystko zioła w formie na przykład nalewek na alkoholu u takich osób odpadają, tak?
Mhm. Mhm. Mhm.
odpadają, czy bardziej takie jakieś agresywne zioła, jak olejki eteryczne, no to już w ogóle. I wówczas musimy myśleć nad czymś, nad jakąś alternatywą podania tych ziół. I ta transdermalna forma, czy fitosomalna forma, o której już tutaj wspominałem, doustna, bardzo łagodna, jest jakąś alternatywą dla tych ludzi, tak? Najważniejsze, żeby dostarczyć te związki aktywne o działaniu bakteriobójczym, silnie bakteriobójczym, tak, żebyśmy mogli to tolerować, żebyśmy mogli stosować i żeby był progres, jeśli chodzi o zdrowienie i ten.
Mhm.
I to jest na pewno. A to jakie zioła się dostarcza, czy to są fitosomy, czy to są analogi dapsonu, czy to jest fitosomalny kryptolepis, czy to są te inhibitory LDH, o których już wspominałem, no to już jest kwestia, czy to jest zdrojówka i tak dalej.
Mhm.
Jakie są indywidualne, ale też dawki później się zwiększa, im mniej jesteśmy już.
Indywidualna w jakimś sensie. Mhm.
Ta sensytywność po tym resecie biochemicznym, ona będzie sukcesywnie maleć.
Mhm.
I wówczas będziemy mogli sobie stopniowo pozwalać na coraz, coraz większe dawki, coraz bardziej agresywnych ziół, w cudzysłowie agresywnych, w sensie silniejszych. No.
Janek, ten epizod choroby odkleszczowej, który potocznie nazywamy boreliozą, mówisz, miałeś dwukrotnie. Kiedyś i teraz na skutek infekcji covidowej w jakiś sposób objawy wróciły. Jak się dzisiaj czujesz?
Dzisiaj się czuję doskonale, jest piękna pogoda, <laughs> słonecznie, ale w kontekście tego, co pytasz, jeśli chodzi o objawy, tak, objawy, no jestem praktycznie bezobjawowy, tak.
Mhm. Mhm.
Jestem praktycznie bez... Wiadomo, nie wszystko jest boreliozą, tak?
Mhm.
Mamy swój wiek i mamy jakieś objawy, ale generalnie jeśli chodzi o boreliozę, to mogę powiedzieć, że jestem bezobjawowy na dzień dzisiejszy. A była to długa droga, ale dzięki temu, że dwukrotnie miałem problem z tą chorobą, miałem bardzo silną motywację, żeby coś wymyśleć, żeby coś znaleźć, jakieś nowe rozwiązania.
Mhm.
Gdybym nie zachorował na boreliozę, po prostu nie miałbym motywacji do tego. Po prostu byłbym pewnie gdzie indziej, tak? W zupełnie innej przestrzeni, tak?
Nie przygotowałbyś takich protokołów skutecznych.
I nie przygotowałbym takich protokołów, bo po pierwszej tej mojej tym epizodzie z boreliozą można powiedzieć, że Myślałem, że już wiem wszystko na ten temat, na temat tej choroby.
Mhm.
I nie miałem jak gdyby bodźca, żeby takiego silnego bodźca, którym była ta druga infekcja pokowidowa, żeby wymyślić coś przełomowego.
Mhm. Mhm.
I myślę, że to wyszło, to każdemu może się przydać.
Jasne. Czymś się różnią te dwa oblicza na przestrzeni lat chorowania? Ta choroba kiedyś wyglądała u ciebie inaczej, dzisiaj ten obraz był inny. Czy ty mógłbyś porównać mapę tych dolegliwości?
Zupełnie inaczej, to tu zupełnie inaczej. Ten pierwszy epizod to był bardziej stawowo-kardiologiczny, a ta drugi był stricte neurologiczny.
Mhm.
Ale to też dużo tłumaczy tutaj, jest bardzo dużo teraz badań naukowych, jak COVID aktywuje chroniczną Bartonellę na przykład, czy babesiozę.
Mhm. Mhm.
Jest masa badań, można dotrzeć do tych badań. Dla chętnych mogę podać linki nawet do tych badań. I tam się tłumaczy, że często ten zespół pokowidowy to jest po prostu aktywacja starej boreliozy, ale już w takiej są też zjawisko turbonowotworów, czyli jak gdyby COVID tak potrafi do takiego stopnia zdusić ten układ immunologiczny, który jest takim strażnikiem, prawda, który trzyma w ryzach tę infekcję.
Mhm. Mhm.
Jeśli tego strażnika nie ma, to wówczas on uderza z bardzo dużą agresją tę infekcję.
Mhm.
I tutaj było, w tym kierunku to można było powiedzieć, że to była taka turboborelioza w moim przypadku.
Mhm. Mhm.
A jak coś bardzo szybko i dynamicznie się zmienia, to jest mało czasu, żeby to opanować, reagować, tak.
Reagować. Mhm. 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 Chciałem na koniec Cię zapytać o taką rzecz, o co pytają <laughs> zawsze ludzie, którzy już znają swoją diagnozę. Czy borelioza, czy choroba odkleszczowa, żeby zapytać trochę szerzej, jest wyleczalna i co to by znaczyło i czym w zasadzie jest ta infekcja? Trudne pytanie, ale spróbujmy.
Wyleczalna. Masz tu na myśli to, że jesteśmy przekonani, że ich praktycznie jej nie ma w organizmie, tak?
Wydaje mi się, że taki stan, no, bez objawów.
Jak najbardziej. Jeśli chodzi o stan bez objawów, to ja jestem na to przykładem, prawda?
Mhm.
Natomiast czy ta choroba się nie wróci po 10-15 latach, bo osłabimy odporność, bo tam są jeszcze jakieś formy przetrwalnikowe? Ja na to pytanie ja nie znam odpowiedzi na to pytanie.
Mhm.
Nauka również teraz nie zna na chwilę obecną, bo nie ma takich testów.
Mhm.
Także trzeba się tutaj cieszyć tym, że jesteśmy zdrowi, bezobjawowi i dbać o zdrowie przede wszystkim, bo terapia boreliozy nie kończy się w momencie, kiedy jest ostatni objaw i jego nie ma, ale Ona się dopiero wtedy zaczyna.
Mhm. Mhm.
Dbamy o zdrowie, zmieniamy to, co było takie toksyczne w naszym środowisku, tak? W środowisku, w tym, co nas otaczało. Nie mówię tylko o diecie, ale też no jednak
Prawdopodobnie ruch, dbanie o...
tak, oczywiście. Natomiast kluczowym tutaj elementem jest tolerancja na stres i tak, tolerancja na stres i zrobić wszystko, żeby tego stresu było jak najmniej w naszym środowisku, a jak już jest, to żebyśmy w miarę kontrolowali.
O tym właśnie chciałem powiedzieć. Dbanie o tą sferę psychy. Nauczyli się z tym pracować w jakiś sposób, rozpoznawać.
Tak, pracować i kontrolować ten stres, żeby on nam nie wyrządzał takiej krzywdy. Także to jest bardzo istotne.
Janek, bardzo dziękuję Ci za rozmowę. Mam nadzieję do zobaczenia, że będziemy kontynuować temat chorób odkleszczowych.
Dziękuję.
Moim i Państwa gościem był Jan Oruba, fitofarmakolog, wybitny specjalista. Dziękujemy i do zobaczenia.
Dziękuję, dziękuję.